Czasy święte dla Pana, na które będziecie dokonywać świętego zwołania, aby składać ofiarę spalną dla Pana, ofiarę całopalną, ofiarę pokarmową, ofiarę krwawą i ofiarę płynną. Każdego dnia to, co jest na ten dzień przeznaczone. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Śpiewajcie Bogu naszemu obrońcy. Zacznijcie śpiewać i w bęben uderzcie, w cytrę słodko dźwięczącą i lirę. Zadmijcie w róg w czas nowiu, w czas pełni w nasz dzień uroczysty. Śpiewajcie Bogu, naszemu obrońcy, bo tak ustanowiono w Izraelu przykazania Boga Jakuba. Ustanowił to prawo dla Józefa, gdy wyruszał z ziemi egipskiej. Śpiewajcie Bogu.